Jestem absolwentem Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Bierutowie, klasy o profilu mundurowym. Ty też możesz zostać oleśnickim policjantem.
Ukończyłam liceum ogólnokształcące w Sycowie, a później wstąpiłam do służby. I ty możesz zostać oleśnicką policjantką.
Tutaj ukończyłem szkołę średnią. Teraz jestem oleśnickim policjantem. Zostań jednym z nas.
Zostań jednym z nas.
Jeśli jesteś otwarty na nowe wyzwania i chcesz pomagać mieszkańcom naszego miasta, wstąp do oleśnickiej policji.